Our turret has been destroyed.
Words are meaningless. Now talk with your fist.
You have slain an enemy.
Hej, cześć, z tej strony Soulson i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Mobile Legends Bang Bang w serii od Warriora do Legendziora. Jak widzicie, znajdujemy się w dywizji Epic trzy i trzy gwiazdki. Teraz na przycisku Rank pojawia się przycisk subskrybuj, taki sam przycisk znajdźcie na dole, kliknijcie, aby był szary, żeby nie ominęły was żadne materiały, a teraz się dużo dzieje na kanale, więc serdecznie zapraszam. Ola, oraz zapraszam was do zostawienia łapki w górę. Dobijemy dwieście łapek? Postarajmy się, będzie fajnie. Ja klikam przycisk Rank i widzimy się na ekranie wyboru postaci.
Wow!
No i jesteśmy na ekranie wyboru postaci. Z naszej strony bany takie jak X-Borg i Lilia, z przeciwnej drużyny Esmeralda i Ginevra, bardzo ładne bany.
Hilda.
No i w naszej drużynie znajdują się postacie takie jak Karina, Digi, Gord, Aldous oraz Nana. Grałem bez Marksmana niestety, co może być troszeczkę problemem. Słuchajcie, weźmy sobie zamiast e, Flickera Sprinta użyjmy, być może lepiej się sprawdzi w tej rozgrywce. Z builda może jakiś pro build weźmiemy, co wy na to? Mamy pro build drugi, więc użyjmy drugiego builda. No i emblematy pod physical. Dlaczego? Nie wiem, być może pod fightera powinienem wziąć. Dobra, weźmiemy pod fightera, bo Aldous jednak jest fighterem, fighterem, no. W naszej drużynie jako jedyni, jedyni mamy skina, który, którego zresztą wygraliśmy w losowaniu. No i postacie takie jak Digi, Aldous, Karina, Nana i Gord zdobył naszą drużynę. W przeciwnej drużynie jest Leslie, Uranus, Franco, Hilda oraz Estes. Mm, Estes oraz Franco ze skinami z za sezon ósmy oraz dziewiąty, to jest White Crane i Locomotive, Hilda ze skinem Power of Wildness i Leslie ze skinem Royal Musketeer. Uranus niestety bez skina, ale, ale myślę, że to jest Uranus, więc mu skin potrzebny nie jest. No słuchajcie, może być delikatny problem z tego względu, iż nie mamy żadnego marksmana. Żadnego marksmana. Nana tutaj troszeczkę strollowała, zresztą ja też, bo ja też mogłem piknąć marksmana, ale jak ja zobaczyłem marksmanów, których posiadam, to jest ee, z tych, co zostały, zostały oczywiście, mm, to była Layla,
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them!
Mia, Clint i Kari, którymi nie potrafię grać.
Initiate retreat!
E, zastanawiałem się, żeby zagrać sobie mm, Clintem tak na szybkości, ale nie zdążyłem już go piknąć po prostu za, za szybko.
Initiate retreat!
Przeciwna drużyna wybrała, w sensie, że czas mi się skończył i jakoś tak, jakoś tak wyszło. Słuchajcie, weźmy sobie pierwszą umiejętność oczywiście, żeby ją już stakować. Tutaj jest Franco, który nas może przyciągnąć, więc uważajmy na to. Uważajmy na to, żeby nas nie przyciągnął jednak. No i Estes. Franco oraz Estes. E, Franco Tank, Estes Support może być niezbyt ciekawie. Postarajmy się tutaj przede wszystkim farmić, więc skupmy się na farmieniu. No tutaj mógł nas przyciągnąć, spudłował. Bardzo ładny unik z naszej strony, tak mi się wydaje. No i mamy trzy staki już. Starajmy się stakować jak najbardziej umiejętność, żeby w późniejszym, w późniejszej fazie gry to po prostu wygrać. Dlatego teraz nie odpuszczajmy, nawet jeżeli nas ma trochę obijać, to nie odpuszczajmy mu tej farmy po prostu, słuchajcie, i postarajmy się wszystkie minionki po prostu zabierać. No, Estes nas będzie z daleka obijał, Frank może nas przyciągnąć i to się może dla nas źle skończyć. Gramy jeden przeciwko dwóm, więc no nie jest zbyt ciekawie i tego się ukryć nie da. Oj, oj, spudłowaliśmy, nie, nie, nie zabiliśmy minionka, no ale mamy tutaj drugiego. Jeszcze dużego postarajmy się zabić też. No jesteśmy bardzo mocno obijani.
An enemy has been slain.
Mam nadzieję, że to się dla nas źle nie skończy. Dobra, postarajmy się wycofać. Użyjemy nawet sprinta, żeby tutaj na szybkości wrócić. Niedługo będziemy mieli ulta, więc będziemy mogli też sobie podlatywać bardzo szybko. E, dobre dla naszej drużyny jest to, że dwójka jest na bocie oraz dwójka na midzie. Mid jest pushowany nieziemsko szybko. To jest naprawdę bardzo fajne. My postarajmy się jak najszybciej dojść na topa, żeby go wydefować. Mm, i nie stracić po prostu tego topa.
Turtle resurrecting soon.
No i co? I starajmy się farmić. Trochę, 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 troszkę staków straciliśmy, ale myślę, że to nie będzie jakimś wielkim problemem. Tutaj znowu jesteśmy obijani niesamowicie przez Estesa.
An enemy has been slain.
Nasza drużyna zabija. Kto tak zabija? Dig zabija bardzo dobrze na bocie. E, moja drużyna zabija. No my tutaj defujmy wieżę i nie oddawajmy jej.
Your team destroyed a turret.
Na midzie przeciwna drużyna straciła wieżę. Bardzo, bardzo dobrze. Mam nadzieję, że za chwilkę się z many wykruszą, ale na to się nie zapowiada. No, boję się o ten hook Franco, bo hook Franco może się dla nas tragicznie skończyć. O właśnie, o tym mówiłem. A już ma ulta. No to może być bardzo źle, więc, więc no postarajmy się zabrać coś i uciec. I uciec. No to jest strata wieży dla nas prawdopodobnie, bo e, zastanawiam się, czy się nie wycofać. Powinienem się wycofać, no ale postaram się uniknąć hooka, Fra- hooka Franco.
An enemy has been slain.
O właśnie.
Executed.
Dobra. To jest najwyższa pora, żeby się wycofać. Tam widziałem, że mm, Estes spalił ulta.
Our turret has been destroyed.
Być może zanim się wycofamy, będziemy mieli czwarty poziom dokładnie. Jest tutaj też Uranus. Mm, Hook Franco teraz wleciał w nas. No niestety nie zdążyliśmy ominąć. Ale udało nam się go zabić.
You have slain an enemy.
Bardzo fajnie, bardzo ładna akcja. No i ten stun bardzo fajnie zadziałał. Uranus będzie chyba do nas szedł z prawej strony. Na bocie dzięki temu e, moja drużyna po prostu może bardzo ładnie spuszować. Użyjmy ulta i wbijmy się w Estesa.
Our turret is under attack.
Wbijmy się w Estesa, który już ucieka i idzie tam Uranus. Uranus nie zdąży do niego podejść, ale my się w niego wbijemy i tak, tak czy siak.
Your team destroyed a turret.
No i tutaj Estes nie żyje.
You have slain an enemy.
Uranus bierze sobie e, żółwia, ale nie zdąży go wziąć, ponieważ tu już jest Nana. My idziemy farmić dalej, bo mamy dopiero trzydzieści jeden staków, jest to tragiczna ilość. Tutaj nas przyciągnął, ale to nas raczej nie boli. Mamy trzydzieści cztery staki, to jest bardzo mała ilość.
An enemy has been slain.
No, powinniśmy mieć znacznie więcej po prostu. No i co, i starajmy się po prostu jak możemy farmić. Już na szczęście Estesa nie ma, jest tylko sam Franco. Po co się cofam na bota, skoro tutaj nie ma żadnego minionka? Jest siedem zero, więc bardzo dobrze nam idzie. No, Aldous jest jednak tą postacią, która e, w early nie radzi sobie zbyt dobrze, ponieważ nie ma żadnych obrażeń prawie. No, ale w lejcie potrafi wygrać grę jeden na pięć, więc no tutaj musimy po prostu przetrwać jak najdłużej.
Ojej, przyciągnięci i to się może skończyć śmiercią dla nas. Na szczęście nie mają aż tyle obrażeń, ale my się musimy wycofać tak czy siak. No wbijemy się z ulta, więc szybciutko będziemy na topie już. No ktoś powinien, ktoś powinien przyjść nam pomóc jednak tutaj.
Our turret is under attack. Request backup.
Z...
Request backup.
No powinien zejść z linii i nam pomóc, bo długo tak sami nie potrwamy sobie. No i tutaj znowu przyciągnięci zostaliśmy. No bardzo ciężko mi się farmi. Nie da się tego ukryć, bardzo ciężko mi się to farmi. No ktoś musi przyjść mi pomóc na topie ewidentnie, bo sam sobie rady nie dam.
Our turret has been destroyed.
Tutaj ich jest po prostu, oni są zbyt mocni, zbyt silni.
An ally has been an enemy has been slain.
Okej, no bardzo ciężko idzie, bardzo ciężko, ale myślę, że teraz Estes już też jest, jest martwy po prostu. Nie powinien nam uciec. Dokładnie, Nana go zabiła, niestety Nana.
Killing spree.
My nie zdobyliśmy za to staka, ale...
An enemy has been slain.
Ale no mamy, mamy, mamy dwa zero dwa, o tyle fajnie. Nie atakuj, muszę wyłączyć te podpowiedzi w ogóle, bo one mnie bardzo irytują.
Your team destroyed a turret.
No, my postaramy się troszkę uzbierać, widzę, że z Namidzie już... Dobra, uciekałem od tutaj, od Uranusa. Bo Uranus, no może się to dla nas źle skończyć. Ojej, oj. Faktycznie może się źle skończyć, no niestety.
You have been slain.
E, powinienem cofnąć się troszeczkę szybciej i zestunować, no ale jesteśmy dziesięć dwa dla naszej drużyny, więc o tyle, o tyle fajnie, przepraszam, dwanaście dwa.
Enemy has been slain.
Jest naprawdę spoko i teraz moja drużyna może zrobić żółwia, ma idealny moment do tego. Swoją drogą, moje kochane duszyczki, zmieniłem czat, więc e, może być naprawdę ciekawie. Mo- mogę teraz już tutaj faktycznie coś, jakieś e, komendy im dawać, typu zbierzmy się i zawalczmy razem lub zainicjujcie teamfight. No, może być ciekawie. Idzie nam opłakanie względem e, staków. Jest szósta minuta, mamy dopiero pięćdziesiąt trzy staki, ale myślę, że i tak odwaliliśmy kawał dobrej roboty. E, po prostu defując topa i to całkiem solidnie i całkiem długo, dzięki czemu nasza drużyna miała łatwiejsze inne linie. Myślę, że to jest fajne, dlatego teraz postaramy się zostawić naszą drużynę samą przez chwilę i nastakować jednak tą umiejętność, w razie gdyby moja drużyna nie radziła sobie zbyt dobrze i straciłaby tą przewagę, to będziemy mogli cokolwiek jej pomóc. Mam nadzieję, że to się uda.
Your team destroyed a turret.
Moja drużyna niszczy wieżę, bardzo fajnie. Za chwilkę z ulta się wybijemy na mida, ale najpierw weźmy sobie Gold Craba.
Request backup.
Gold Crab i wbijamy się z ulta na mida. W Uranusa. <clears throat> Lecimy w Uranusa, zabijmy go po prostu. Myślę, że nie powinien zdążyć uciec.
Dokładnie, jesteśmy trzy jeden. Jest tutaj Hilda, na topie bardzo dużo, ale na topie to wręcz bardzo dużo minionków. Jest tutaj Estes, na którym się sfokusujemy.
You have slain an enemy.
Estes nie żyje, jest Franco, na którym się sfokusujemy.
An enemy has been slain.
Albo nie, jest Leslie, która też oberwie od nas <clears throat> strzała. No, zadajemy całkiem fajne obrażenia. Spróbujemy się tutaj schować, schowaliśmy się, żeby nie stracić regena naszego. Myślę, że tutaj możemy wziąć teraz wieżę na spokojnie. Chociaż nie, wieża ma bardzo dużą tarczę, dlatego my się po prostu, chociaż tak, weźmy wieżę, bo tutaj widzę, że nikogo nie ma. Jest Leslie, która nas będzie obijać, ale nie, nie boli nas aż to tak bardzo. Dobra, wycofajmy, wycofajmy się teraz na bota. Mamy już dziewięćdziesiąt staków, myślę, że teraz na bocie powinniśmy do setki na spokojnie dobić. Mm, i zobaczymy, jak to pójdzie. Mamy już dziewięćdziesiąt sześć, dziewięćdziesiąt dziewięć, tak, na, na bocie do setki dobijemy. Weźmy jeszcze tutaj sobie dżunglę.
Lord resurrecting soon.
Bo musimy, musimy farmić, tak? Jeżeli gracie Aldousem, pamiętajcie, e, bądźcie skupieni na farmie, żeby po prostu stakować swoją pierwszą umiejętność, bo tak działa ta postać.
Down.
Po prostu inaczej nie wygracie. Inaczej może być ciężko wam wygrać. Mm. Widzę, że tutaj na midzie będzie jakaś jadka, za chwilkę się wbijemy prawdopodobnie. No i świetnie, nie żyje. Jeden. No tutaj też bardzo ładny, double kill nawet, wow. Bardzo ładnie, tutaj e, fajna podwójna piąstka nam siadła. Nie wiem, czy zauważyliście, ale jeżeli przytrzymacie tak chwilę dłużej, to pięść jest cały czas naładowana i możecie tak zrobić podwójny, podwójny atak. Nie wiem, czy to wiedzieliście, myślę, że to jest dosyć, dosyć popularna wiedza, dosyć common, że tak powiem, nie wiem, jak to nazwać. Dosyć pospolita, o tak, to chyba będzie dobre, dobre słowo, pospolita wiedza. Lećmy uratować tutaj, oj, oj.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Okej, ale nie żyje, więc spoko, uderzmy tutaj wieżę, być może zadamy jakieś obrażenia nieduże, no ale zawsze jakieś. Wycofajmy się, bo tutaj dużo nie porobimy.
Team destroyed a turret.
Jest Uranus. My już zadajemy fajne obrażenia, jakby nie patrzeć, naprawdę całkiem spoko.
An enemy has been slain.
Więc jest ok, już idzie nam coraz lepiej. Eee, pójdźmy na topa, chociaż to możemy, myślę, że już skończyć nawet. Dwójka nie żyje. Eee, moja drużyna powinna się wycof- powinna się wycofać, dlatego dam im, spinguję im po prostu retreat. Myślę, że nie ma sensu tam zbyt długo stać, a my skupmy się na dżungli. Weźmy sobie tutaj potworka, podwójna piąstka oczywiście. Jest Hilda, jest Hilda, okej. Będzie, będzie zabawa z Hildą. Okej, uciekła nam, patrzcie.
Shall never fall.
Ale nie na długo, bo już, już w Hildę lecimy. Z podwójną piąstką naszą oczywiście.
I jest unstoppable. Mogliśmy chwilę poczekać, jeden autoatak i Digi dostałby asystę. No ale wolałem, żeby nam nie uciekła. Poza tym, no jednak to zabójstwo dla nas. Jak widzicie, całkiem dobrze nam idzie tym Aldousem, więc Aldous jest dobrą postacią, jeżeli macie team, który nie przegrywa od samego początku i daje wam czas na nastakowanie swojej umiejętności. Słuchajcie, Aldous przy trzystu, trzystu stakach jest naprawdę potężną postacią i tego no, nikt nie ukryje, bo no, robi robotę. Robi robotę, jak na jeden shot bierze Marksmana, to jest naprawdę dosyć potężny, potężny damage. Słuchajcie, jestem sobie Uranus na topie, ale myślę, że my skupmy się na Gold Crabie. Dokładnie, teraz możemy pójść wziąć e, farmę na topie. Uranus już tam nic nie zrobi raczej, bo ponieważ nie zadaje zbyt dużo obrażeń. Słuchajcie, my już mamy takie fajne obrażonka, no że, że Uranus jest, nie jest w stanie nam zaszkodzić już, słuchajcie. Oj, oj, skończyła nam się mana, to jest, to jest troszkę ból. Ale wygraliśmy, nasza drużyna spuszowała, więc no jest, jest przyjemnie. No i co, i tutaj zróbmy szybciutkie cięcie. Widzimy się na wyborze, na ekranie wyboru postaci w kolejnej grze. Okej, moi drodzy, jesteśmy na ekranie wyboru postaci w drugiej grze. Bany takie jak Lilia i Harith z naszej strony oraz Esmeralda i Xborg z drużyny przeciwnej. No i słuchajcie, nie wiem czy wiecie, ale w zakładce Fighter mam taką fajną postać jak Thamuz, którym kompletnie nie potrafię grać i generalnie nie zagrałbym nim nigdy na rankedzie, ale no jako, że jestem youtuberem, no i coś tam dla was e, próbuję naskrobać, jakie coraz, co, coraz lepsze materiały i wiecie, no sami wiecie, staram się, żeby to urozmaicać jakoś od, odkąd napisaliście mi, że nie chcecie Ruby, no to zagramy Thamuzem, a jako że mam do niego skin, bo wygrałem, to zagramy ze skinem i odcinek nazwiemy skinowy odcinek, albo odcinek ze skinami. Dobra, słuchajcie, do Thamuza weźmy sobie flickerka, bo nic innego się raczej nie przyda. Buildzik mamy całkiem chyba spoko, jest to build, z, który mi podał gracz jakiś, o ile się nie mylę, z Discorda kiedyś, chyba. Nie pamiętam, ale gra mi się nim dobrze, przyjemnie, więc go zostawię. No i tutaj emblem od fightera weźmiemy, bo Thamuz jest fighterem. Słuchajcie, drużyny, już, już mówię jakie, jak wyglądają drużyny. W naszej drużynie ze mną, z Thamuzem, mamy Leslie, Angelę ze skinem Duff and Love, Ginewrę, Thamuza ze skinem Lord of Raid oraz Hylosa. No i w przeciwnej drużynie jest Nana, Graveyard, Graveyard Party, Granger, Kufra, Change i Kimi. Bardzo mocny team mają. Jeszcze tutaj szybko sprawdźmy hint. Do the times you can also use as a tank. Okej. Okay. Coś tam nie zrozumiałem w ogóle tego. Jakby nie, jakby nie, jakby nie patrzeć, nie zrozumiałem, ale chodzi o to, żeby e, ciągle atakować, sustainować, nie wiem jak to nazwać po polsku. Brakuje mi tego słowa. E, nękać chyba, tak?
I mogę posłużyć jako tank, oczywiście mogę posłużyć jako tank. Słuchajcie, yy, Thamuz jest o tyle ciekawą postacią, że jeżeli ktoś nią nie grał, a myślę, że zna, są takie osoby, że pierwszą umiejętność wypycha i przyspiesza nas. Po zebraniu ma tylko dwa sekundy cooldownu, co jest naprawdę fajną opcją. No i Thamuz wydaje się z tego, yy, z tego powodu bardzo potężną postacią, no ale trzeba jeszcze nim potrafić grać, bo ja tego do końca nie ogarniam. No i, i, i wychodzi mi gra nim średnio, ale, ale nie są to gry tak jak grałem na początku, zagrałem nim dziesięć gier, więc yy, nie jest to pierwsza moja gra nim, więc troszeczkę, troszeczkę, dosłownie troszeczkę go ogarnąłem. No i mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcineczek i że, że po prostu nie przegramy, prawda? Angelka idzie na przeciwnego kraba, spoko. Muszę te hinty wyłączyć, to w następnym odcinku wyłączę hinty. Okej. Angelka zabija, ja tam sflickerowałem, niepotrzebnie, co prawda. Ale był flickerik, flicker, zabezpieczający killa, więc spoczko. My możemy sobie teraz na spokojnie wziąć Gold Craba, tak myślę. Mamy wystarczająco dużo obrażeń, żeby go zabić. Chyba. Okej, Kim sflickerowała, spaliła flickera bardzo dobrze i teraz traci swoją umiejętność pasywną. Czyli tak, czyli tak jakby swoją manę. Słuchajcie, mamy dwóch marksmanów, to może nie być dla nas zbyt przyjemne. Przynajmniej na początku. Angelko, wycofaj się, bo jednak nie jestem na tyle potężny i na tyle ogarniającym Thamuzem, żeby ich rozwalić. A zwłaszcza jak jeszcze na początku nie mamy obrażeń. Słuchaj, Angelko. Zostań w krzaczkach, wejdź w krzaczki i tam e, pilnuj, żeby nikt nie przyszedł. Okej, za chwilkę mamy czwarty poziom i będziemy mogli się w nich wbić. Będziemy mieli ulta, ale jeszcze nie mam takich obrażeń. Myślę, że tutaj Angelka jak nas zultuje, to może wyjść całkiem przyjemnie. Oj, oj, no tam odskoczył, odskoczył e, na low. Nie szkodzi, Angelko, to moja, moja, moja wina, że podeszłem pod wieżę po prostu. Gdybym nie podszedł pod wieżę, to by się, by nie, nie było tematu tak naprawdę. No nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebyś się biła, zwłaszcza, że nie masz many, ale tak, udało ci się. Tam dużo nie brakowało, co prawda. Myślę, że, że trochę, trochę fartu jest w tym zabójstwie, Angelo, ale, ale będzie, będzie dobrze, będzie dobrze, nie martw się, ja, ja cię wykieruję. No jak widzicie, nie idzie nam jakoś super ekstra, ale nie idzie nam też jakoś ultra słabo. Jesteśmy drudzy w, pod względem golda. W naszej drużynie e, ogólnie w, no, przeciwna drużyna też dużo nie odbiega, więc o tyle, o tyle fajnie.
No i świetnie, udało nam się go zdejmować. Idzie już tutaj Kimi, my się wycofajmy tutaj. I postarajmy się w nią wbić. Oj, trochę, trochę za późno, trochę za późno. Angelko, wycofaj się, bo ja jestem na low. E, pójdź ze mną tutaj. Weźmy sobie, sobie tego tutaj potworka z dżungli. Zrobimy go szybciutko, zwłaszcza z moją pasywką. A, i jeszcze taka fajna umiejętność, że jak Thamuz wskoczy na swój topór, to nie ma w ogóle cooldownu. To jest naprawdę przyjemne. Jeżeli go zbierze, ma dwie sekundy, jeżeli wskoczy na niego, to nie ma w ogóle. To jest naprawdę miła umiejętność, patrzcie, nie ma w ogóle cooldownu.
Your team destroyed a turret.
Oj, tutaj Kimi nam ukradła, niestety, niestety nam ukradła Kimi Gold Craba, co nie, no nie, nie powinniśmy do tego dopuścić. No ale nie jestem jakimś profesjonalistą, żeby też to aż tak dobrze ogarniać. Eee, Granger jest na midzie. Nie szkodzi, nie, nie szkodzi, Angelo. Ty za dużo przepraszasz, słuchaj, Angelko, za dużo przepraszasz. My tutaj się przykampmy może.
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Aj, niepotrzebnie się tam wbiliśmy, chociaż może Angela go zabije?
You have been slain.
Nie, tam słuchajcie, zostało do, dosłownie... No, no low H P, low H P, sami widzicie ile zostało, ale za, za, za bardzo dajwujemy, za bardzo staramy się wychodzić pod tę wieżę i źle to dla nas wychodzi.
Ally has enemy has been slain. Request backup.
Myślę, że nie powinniśmy aż tak się wbijać pod wieżę, przynajmniej nie na razie i... I nie jeżeli oni mają aż tyle życia. Dobra, my się, my skoczmy na bota, bo widzę, że tam Change zabił naszą Ginewrę i teraz bot jest niedefowany. Myślę, że sobie Angelka poradzi, a zwłaszcza, że Kimi zeszła na mida. No i na midzie się dzieją jakieś jatki, chyba nie zdąży obronić bota, tak mi się wydaje. Change'a, Change'a zdąży spuszować dokładnie, zdąży spuszować niestety.
Our turret has been destroyed. An ally has been slain. An ally has been slain.
I zultował nas, ale nas to jakoś nie boli mocno. Ojejku, co to był za flicker?
Shut down.
Co to był za flicker? W ogóle jakiś przypadkowy flicker wszedł. Dobra, słuchajcie, yy, idziemy na mida. Idziemy na mida, chociaż mida też tracimy. Jest bardzo źle i bardzo niefajnie.
Our turret has been destroyed.
Mam nadzieję, że uda nam się to jakoś coś z tym zrobić.
Our turret is under attack.
Okej, ich tu jest za dużo teraz. Ewidentnie ich tutaj jest za dużo.
An enemy has been slain.
Więc wycofajmy się, bo jesteśmy na low.
An enemy has
Nasza drużyna tam ich pozabijała. Fajnie. A my cofajmy się na bazę, bo na low nic nie zrobimy. Ktoś mi napisał bardzo mądry komentarz, za który dziękuję. Jak jesteś na low, to, to się cofasz i tyle. No to się, się cofam. Teraz skoczę na topa, chociaż... Mm, tak, myślę, że Attack the Lord. Attack the Lord to jest dobry moment. Trójka nie żyje, chociaż nie do końca wiem, gdzie jest yy, Granger zresztą, ale myślę, że Lord tutaj będzie dobrym pomysłem. Tak mi się wydaje, że to może być całkiem spoko pomysł. Kufra jest na midzie, Change jest na bocie. Być może nikt nie zdąży tutaj dojść. Zobaczymy.
No dosyć szybko robimy tę dżunglę jednak, jako Thamuz.
An ally has slain the turtle.
No i świetnie. Eee, Gold Crab, okej, weźmy go. Weźmy go i naszą, naszą pasywkę używajmy, tak, tą lawę. Okej, mamy pierwszą umiejętność, w sensie, że pierwszą umiejętność, wróć, pierwszy e, przedmiot, który daje nam całkiem sporo lifesteala. Jest tutaj już Kimi. Idzie Kufra.
Your team destroyed a turret. Initiate retreat. You have been slain.
Kurwa mać. W sensie, że kurde blaszka. Słuchajcie, yy, Kimi nam zadała masę obrażeń. No, nie lubię grać przeciwko Kimi, dlatego że ona może cały czas się poruszać i cały czas atakować.
An ally has been slain.
No i, i tutaj bardzo dobrze to rozegrała mnie. Też nie zwróciłem aż tak uwagi na moje życie. Słuchajcie, przez to tracimy yy, topa. Angelka się bulwersuje, dlatego ją zmutujmy, bo ona od początku gry nie napisała nic fajnego poza idiot i nob team.
Our turret has been destroyed.
Więc niech sobie tam pisze jak chce, ale, ale ja nie chcę tego czytać, bo to tylko rozprasza uwagę.
Our turret is under attack.
Na bocie, kurde, czemu nikt nie poszedł na bota?
Our turret is under attack.
No tak, bo ja nie poszedłem. Dobra, to, to akurat może być moja wina, więc ja się szybko wycofam. Widzę, że tam jest Angelka, nie udaje się wydefować bota, mam nadzieję, że przeżyje.
Ally has been Our turret has been destroyed.
Mam nadzieję, że przeżyje tutaj sobie.
Initiate retreat.
Jezu, jakie one, jakie, jakie one, co to są w ogóle za obrażenia chore? Czemu, czemu oni takie, tak, czemu oni takie obrażenia zadają? To jest niepojęte. No nie, nie wygląda to zbyt ciekawie ta gierka.
Killing.
Powiadomienie wyskoczyło, nie wiem, czy widzieliście to powiadomienie. Mam nadzieję, że nie, jeżeli tak, to no szkoda. W sensie, że ten znowu zlutował? Ej, ile, co ile on ma ulta? God damn.
Our inhibitor turret is under attack.
Ktoś mi to powie? Co ile on ma ulta? Byłbym bardzo wdzięczny, gdyby ktoś mnie poinformował, bo on cały czas ultuje. Kimi zadaje masę obrażeń, jest bardzo ciężką postacią do grania. My postaramy się wyfarmić jakoś, chociaż zakładam, że tutaj już naszego buffa nie będzie dokładnie. Tak myślałem. Ale są minionki na dżungli, które możemy w każdej chwili zrobić sobie. No nie jest zbyt ciekawie, po, po prostu odstajemy w goldzie. Kimi, Kimi nas robi jak chce. Tak, Kimi ma sześć tysięcy golda, dwa tysiące więcej golda przewagi. Więc musimy się... Ee, getter for teamfight może. Nie wiem w sumie jak to wyjdzie. Dobra, ja spróbuję mi na plecki wybić, chociaż tam Kufra się bije. Z... Nie wiem co robi, robi Leslie. Leslie chyba się tam nie chce bić, jest Ginevra.
Our turret is under attack.
Eee, Kimi cały czas puszuje.
Our turret has been destroyed. An enemy has been slain. Enemy dominating. Our inhibitor turret is under attack.
Co jest? Czemu moja drużyna umarła sobie?
Enemy triple kill.
Czemu triple kill? Z jakiego powodu?
Our inhibitor turret is under attack.
Okej, muszę jej zniknąć z wzroku najlepiej na chwilę.
Okej, no tutaj jesteśmy martwi już. Myślałem, że uda nam się tam jeszcze Thamuza zabić, ale niestety.
You have been slain.
No jest naprawdę ciężko, jest naprawdę ciężko. Nie wiem, dlaczego moja drużyna poumierała. Myślę, że, myślę, że dlatego, iż ponieważ Kimi nam wbija bardzo do tyłu w goldzie od... Wow, ej. Jest naprawdę niefajnie. Przeciwna drużyna bardzo w goldzie do przodu wyleciała, więc musimy dać teraz e, don't troll farm, farm first. Skupmy się na farmieniu, bo tutaj jak widać Hylos znowu atakuje Nanę, co mu nic nie da, tylko spalił ulta. Myślę, że Nana, chociaż
The enemy has slain Lord.
miała jeszcze pasywkę, okej, to ciekawe.
An enemy has been slain.
To ciekawe. Jest Kimi na topie, nie wiem, czy ona zejdzie na mida, czy będzie dalej topa puszować. Pójdźmy odpuszować w razie w gdyby puszowała, żeby nie stracić topa. Chociaż nie, ona, ona zeszła na mida, wycofajcie się, wycofajcie się, bo e, idzie Kimi na plecy wam. Ja tutaj muszę odpuszować, bo nie zostawię teraz tego, tak? Idzie Lord topem, więc e, nie wiem, może weźmy Lorda, zabijmy. Jest Kimi, która ma legendary, god damn.
An ally has been slain.
No, niezbyt ciekawie, niezbyt ciekawie, naprawdę.
An ally has been
Hylos się z nim bił, nie wiem, dlaczego się w ogóle nie wycofał. Leslie musi się wycofać, bo e, no bo po prostu sobie umrze na midzie.
Initiate retreat.
Ja tutaj spróbuję zabić Lorda, chociaż to się może dla mnie źle skończyć. Znaczy z Lordem sobie poradził, gorzej jak ktoś przyjdzie tutaj do Lorda. Tak mi się wydaje, żebym sobie poradził z Lordem, co? Myślę, że gorzej, gorzej gdyby taka, jakaś Kimi tutaj na przykład przyszła i nas zaczęła atakować. Ale Lord jest potężny, wow, naprawdę. W sensie, że zadaje...
Our turret is under attack. Our turret has been destroyed. You have been slain.
Co jest? Ej!
Our inhibitor turret is under attack.
Ja nie wiem, co się dzieje ze mną. W sumie tak naprawdę...
An ally has been
No, Thamuzem nie powinienem tak szybko umierać. Nie wiem, kto mi tyle obrażeń zadaje. Nie wiem, dlaczego Change mi zadał tyle obrażeń w ogóle. Kiedy? Kiedy on mi zadał tyle obrażeń? Jak zbudował ulta? On nie może zada- zadawać tyle obrażeń. Poza tym miałem Angelkę, która mnie powinna healować i powinno być spoko. W ogóle Change to jest ona, tak? Pisaliście mi kiedyś w komentarzu, ale, ale cały czas jakoś nie, nie mogę tego pojąć. Słuchajcie, to, to wygląda jak jakaś wiewiórka.
under attack.
A wiewiórka to w sumie ona. <laughs> Dobra, jak borsuk, o, a borsuk to on. Change to jest, Change to jest taki borsuk. Dobra, słuchajcie, słuchajcie, skupmy się, skupmy się i postarajmy się coś ograć, bo no nie, nie jest zbyt ciekawie, na topie nam...
Our turret has been destroyed.
Jezu, co, co oni robią? Takimi w ogóle, patrzcie, jakie ona obrażenia zadaje. Ja nie jestem w stanie w ogóle do niej podejść.
Our base is under attack.
Naprawdę, nie jestem w stanie do niej podejść. Kim tutaj porobiła grę totalnie. Nic nie jestem w stanie zrobić.
Our inhibitor turret is under attack.
Jeszcze, jeszcze ten Change, który tutaj sobie...
Our turret has been destroyed.
Ta Change. No nic nie jestem w stanie zrobić po prostu.
Our base is under attack.
Nigdzie nie jestem w stanie podejść, nikogo zaatakować.
An ally has been slain.
Eee, moja drużyna też, też jakoś, nie wiem, nie, nie wiem, nie stara się farmić za bardzo.
Our inhibitor turret is under attack.
No okej, no ale teraz jeden na pięć, nawet nie byłem w stanie uciec. Zabiliśmy Kimię, ale co, co z tego? Co z tego, skoro przegraliśmy? Słuchajcie, ee, być może, być może jeszcze jeden odcineczek, co wy na to?
Our base is under attack. Our turret has been destroyed.
Jeszcze jedna giereczka? Nie, dobra, bo to już mamy trzydzieści pięć minut ponad, trzydzieści minut około nagrania, tak myślę. Więc no niestety, tym razem Aldous okazał się całkiem mocną postacią, Thamuz no niestety nie wyszło. Myślę, że w następnym odcineczku, który będzie już w środę, jeżeli zostawiliście wystarczająco dużo łapek, myślę, że w środę wbiję odcineczek, ale gwiazdki nie powinniśmy stracić, bo mieliśmy Star Protection Points w ogóle. Więc no, no dziwnie, dziwnie w każdym razie. E, brąz, nie ma co się dziwić, bardzo słabo nam poszło tym Thamuzem. Myślałem, że pójdzie nam znacznie lepiej, ale Kimi nas ograła po prostu. Zostaliśmy ograni przez Kimi. W każdym razie, słuchajcie, być może w środę teraz pojawi się kolejny odcineczek, w zale-, w zależności od tego, ile łapek zostawicie pod tym filmem i pod tym poprzednim chyba, tak? E, to będzie odcineczek lub nie będzie, zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie. Myślę, że będzie całkiem fajnie, a zwłaszcza, że teraz staram się wejść na regu-, regularność, żeby były dwa odcinki w tygodniu, w środę i w sobotę. No i słuchajcie, mm, dajcie znać w komentarzu, jak wam się spodobał odcineczek z Acnerem, który pojawił się lub, spoiler, pojawi się dopiero jutro. Więc no, zobaczymy. W każdym razie dzięki za oglądanie, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, do usłyszenia, trzymajcie się i cześć. We will be in touch.